Nie buduje, nie aktywizuje relacji pomiędzy
Czy to polityczne przepychanki, czy rzeczywista walka o to, aby zarówno Gorzów, jak i Zielona Góra skorzystały w ramach Zintegrowanych Inwestycji Terytorialnych?
które mają na celu zrealizowanie.
Marszałek regionu Elżbieta Polak i senator Waldemar Sługocki ostro krytykują wojewodę lubuskiego za to, że podważa działania Urzędu Marszałkowskiego
Publicznej, jaki program my realizujemy. Przesyłam również
Niezwykle zaskoczony
związane z obsługą gorzowskiego ZIT-u. Urząd Marszałkowski skrócił terminy konkursów i procedur związanych z wdrożeniem Zintegrowanych Inwestycji Terytorialnych.
w naszym regionie, którzy tak wyraźnie kwestionują wskazania rządu.
To przyspieszenie nie spodobało się wojewodzie.
Jasno wynika, że środki nie zakontraktowane
Sytuacja jest zupełnie dla mnie niezrozumiała. Niezrozumiała jest dla mnie postawa wojewody lubuskiego, dlatego że samorząd województwa lubuskiego jako jedna z instytucji zarządzających realizuje jeden z 16 regionalnych programów operacyjnych. I to na sugestię, prośby ministra rozwoju, pana premiera Mateusza Morawieckiego, samorząd województwa lubuskiego przyspiesza.
W trakcie konferencji prasowej marszałek Elżbieta Polak i senator Waldemar Sługocki wyrazili swoje zdziwienie faktem, że wojewoda Władysław Dajczak zapomniał o tym, że przyspieszenie Urzędu Marszałkowskiego wynika po prostu z rządowego programu, który został przyjęty i
do końca pierwszego kwartału 2017.
Wróćmy do kogo?
przedstawiony 16 regionom w marcu tego roku.
Pytam, panie kogo interesy pan
Wyraźnie wynika to z programu, z planu Morawieckiego. Przyspieszenie jest realizowane od marca. My też przygotowaliśmy nasz program przyspieszenia. Napisałam do pana premiera, zaprosiłam go na konferencję w celu prezentacji tego programu. Wojewodę wczoraj dla Gorzów, pan wojewoda.
Marszałek regionu dodaje, że jej działania oraz działania zarządu województwa lubuskiego w celu przyspieszenia kontraktacji środków przez gorzowski i zielonogórski ZIT dokładnie wpisują się w oczekiwania rządu, którego wojewoda jest przedstawicielem na ziemi lubuskiej.
Samorząd województwa
Przedstawiciel rządu w naszym regionie, pan wojewoda Dajczak, kreuje zupełnie inne stanowisko, niezgodne z polityką Ministerstwa Rozwoju, a to minister rozwoju koordynuje wdrażanie regionalnych programów.
Z informacji, jakie przedstawił Urząd Marszałkowski, wynika, że w programie Zintegrowanych Inwestycji Terytorialnych Gorzów bardzo słabo wypada na tle Zielonej Góry.
Polska, jak i każde inne państwo inicjatywy od wicepremiera Morawieckiego, środków finansowych, jakim województwo lubuskie, wytyczne instytucji koordynującej.
Na 18 października kontraktacja gorzowskiego ZIT-u wyniosła niecały procent.